Ja teraz na potrzeby tego filmu nie będę po prostu kroiła więcej jabłek w, w danym momencie, ale po prostu um, musi być to pełen słoiczek um, jabłek, który y, później właśnie, tak jak powiedziałam, zalewamy wodą. Y, Ja tu mam przykryte gazą, ponieważ nie chcę, żeby jakieś tam muszki owocówki czy jakieś inne muszki dostały się do moich jabłuszek, więc używam po prostu gazy. Może być to również coś innego, ale coś, co będzie po prostu przepuszczało powietrze i będzie bardziej naturalne. Użyłam też takiej gumki recep- recepturki, tak? Tu jest taka gumka właśnie, którą tą gazę dookoła podtrzymuję. Jest taka gumeczka. Można oczywiście sznurka użyć jakiegoś, czy, czy cokolwiek, co by nam tą gazę utrzymało tutaj właśnie dookoła. Ja też przy, włożyłam takie szklane naczynie, dlatego że no, raczej polecam coś szklanego, coś naturalnego, żeby po prostu ugnieść te jabłuszka, żeby one nam tak bardzo nie wypływały. No i w momencie, kiedy już mamy zalane te jabłuszka, tak co drugi dzień, używając drewnianej łyżki, wpuścić tam powietrze do środka, czyli troszeczkę jakby przemieszać, poruszyć te jabłuszka tak, żeby fermentacja odbywała się w sposób naturalny i żeby powietrze się dostało do końca słoja. Tak? Nie używamy tu żadnych metalowych łyżek, tylko po prostu ja używam coś drewnianego. Proszę używać drewnianego. Przykrywamy. No tutaj właśnie, czy można słoiczkiem jakimś mniejszym i dajemy na to gazę, którą sobie ładnie później tą gumką recepturką przymocowujemy. I ja jeszcze tutaj dodatkowo tym wieczkiem właśnie zakrywam wtedy, żeby można było zabezpieczyć, tak żeby nic tam się do tego słoika nam nie dostawało. Ja polecam bardzo serdecznie, żeby Państwo wyszukali takie większe słoiki, nawet można większe niż ja mam. Może być pięciolitrowy, trzylitrowy, tak żeby można było po prostu tego octu zrobić więcej za jednym razem. Dlatego, że ja go na przykład bardzo szybko zużywam i jest bardzo przydatny w mojej kuchni. No i oczywiście w momencie, kiedy mam ten ocet jabłkowy wykonany, używam go, a już nastawiam sobie drugi ocet jabłkowy, który te pięć sześć tygodni, bo zawsze trzymam pięć sześć tygodni, ponieważ tak jak mówiłam, nie używam do tego cukru, więc dłużej trwa ta fermentacja naturalna. On już się po prostu robi, żebym miała później gotowy do następnego użytku. Można ocet jabłkowy później właśnie przecedzić.
Dokładnie. Tak, żeby nam on później się właśnie w takiej butelce, czy no, używam jeszcze takiej buteleczki, wyklarował. I można go trzymać w lodówce, ale niekoniecznie, tak? Jeżeli ja mam większą ilo-, większą ilość, to czasami trzymam go troszeczkę w lodówce, ale generalnie ten był trzymany normalnie na półce w kuchni, w temperaturze pokojowej. No i nie ma tutaj z nim żadnego problemu, jest, jest nadal bardzo smaczny, nic się z nim nie stało. Drodzy Państwo, proszę się nie przerazić, jeżeli będzie po prostu jakiś taki osad tutaj troszeczkę, tak, dookoła. Można go sobie zebrać oczywiście, ale osad będzie się robił. To jest naturalne w momencie tej fermentacji, że otrzymujemy taki osad troszeczkę. Tak jak mówię, później przecedzamy po tych pięciu, sześciu tygodniach, może być pięć tygodni, wystarcza w większości, przecedzamy po prostu przez gazę czy, czy jakieś sito, które ma drobne oczka, tak żeby po prostu został nam sam płyn, sam ocet jabłkowy. No, ja jestem bardzo zadowolona z tego, że wykonuję ten ocet jabłkowy sama i że jest to ocet jabłkowy od początku do końca wykonany metodą domową przy naturalnej fermentacji. Naprawdę polecam. Proszę używać szklanych właśnie naczyń, nie jakichś plastikowych i spróbować sobie zrobić taki ocet domowy. Jest naprawdę bardzo przydatny i powiem szczerze, że w każdej kuchni gospodyni domowa powinna <laughs> wiedzieć, jak wykonać taki ocet domowy jabłkowy, ponieważ jest, tak jak mówię, pożyteczny w wykorzystaniu, nie tylko właśnie kosmetycznym, zdrowotnym, ale także kulinarnym. Także bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Polecam wykonać samemu taki ocet jabłkowy. Bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.